Siemanko, z tej strony Mateusz. Jesteśmy na serwerze Apokalipsa. IP będzie w opisie. I chyba do wszystkich serwów. O, jaka! Ty to widzisz, jaka moc w takiej siekierce? Jaka pipka, drybka, rampa. O kurwa. I słyszę ty. O fuck. Ale wy to widzieliście, jaka moc w takim... Bez jaj. No, a jednak wam będę z tego apokalipsa serwa robił, ale rzadko. O, jakaś rzecz. O, moje itemy! O, jak fajnie. O, ty chami. Jak jeśli ktoś nie wie, to... Czekaj, normal. O, widzę go. A, ała. <laughs> Zabiłem go. Yo. O. I już wkrótce Diamond Style. <gasps> Mamy ekwipunek zawalony, nie mogę tego podnieść. O ty, gościu, jesteś pro. Przestrzelać to jest tak, po prostu to mi tak zwaliło ekran. Teraz tego trzeba dednąć. Och ty, trucizną mnie wziął, skubaniec. Czekajcie, muszę wam pokazać, że umiem w to grać. Ale będzie trudne, bo strasznie mi coś się z ekranu. Dedłem go! Widzicie, umiem grać. A, nie ule. Dobra. Nie chwili. Ty, gościu! Zaraz słyszę się. Zesraj. I want walking boy on one like away. I really want the world before. I co tu więcej powiedzieć? Już wkrótce Diamond Style. Won! Pipko ruska. Ba, i mnie zabiją, wam to mówię, że mnie coś bije w tyłek. Ja wam mówię, że mnie zaraz zednie to coś. <laughs> Nie, błagam, przepraszam! Nie no, to już było chamstwo.
I went alone away, pikalka, pikalka. O matko. Ua! Jestem chamski! A! O ty. A! Ha, ha, ha. Nie widzisz mnie. Ty! O! Ty, jak mi żeś tak zrobił z ekranem, to sorry, ale co? O, pa, pa, pa. Najlepsze jest to. Nie, nie, nie! No nie, się tak nie bawię, kurde, tyle gości, no sorry, ale... A! Jeszcze ucieknę, jeszcze ucieknę. Łaha, jeszcze uciekłem. O. Się. Nie, tutaj wam lamię, ale jak patrzę się na ile ja to w PS-a gram. Się w ogóle cieszcie, że ja wam to robię. A masz. O, kogoś tam biorę sobie. Nie, ale jakie to lamy tym O, ładnie! Angel. Coś mi od tyłu bierze. Coś się tak Sam dedłem. Czekajcie. 4750. Ciekawe, co można za to. A jestem w klanie. A, klan opuść, widzicie? Czy jestem w klanie? Moich kolegów. Pozdrawiam bardzo Patryka i Karola. O, moje itemy! Moje itemy! Ja już je zebrałem. Zostaw go! Patrz! Widzieliście to? Jaki cham z ciebie! Jaki cham! Ale z ciebie wierutny jesteś, więc tylko tyle ci powiem, gościu. Jesteś wierutnym chamem. Bijesz się jak baba. Bijesz się jak baba. <laughs> LOL! LOL! Co to było? Nie, bo i tak dednę. Co to było? LOL. O. Jaka pipa.
Ale nie, to było super, nie, to tego to się nie da wytłumaczyć, nie, to było pro. No dobra, to na tyle w tym odcinku. Sekundę, ja sobie wbiję tutaj. Taką fajną miejscówę mam. O.
Więc trzymajcie się. Cześć. Czekajcie.
Nara!